Ostatnio dowiedzieliśmy się, że prace nad odświeżeniem pierwszego Wiedźmina trwają. No co jak co, ale pierwszy Wiedźmin zdecydowanie bardziej zasługuje na remake niż Gothic jeden. Pomimo tego, że jedynka powstała dość dawno, bo w dwa tysiące siódmym roku, to dość mocno odstaje od takiej dwójki wydanej w dwa tysiące jedenastym czy trójki z dwa tysiące piętnastego roku. A to właśnie według wielu z was jedynka ma najlepszą fabułę oraz klimat z całej trylogii. Niestety ze względu na archaiczne mechaniki i niezbyt trafione decyzje, dla wielu graczy jedynka jest zwyczajnie aż nazbyt przestarzała, a tym samym nie mają jak zapoznać się z przygodami Geralta po powrocie do żywych. Dodatkowo pierwotnie planowano wydanie Wiedźmina jeden na konsolę, jednak jak dobrze wiemy, do tego nie doszło i ograć pierwszą część możemy wyłącznie na komputerach osobistych. Warto wspomnieć, że światową sławę seria Wiedźmin zdobyła dopiero w przypadku trójki, więc całkiem niezłym pomysłem byłoby odświeżenie jedynki. Dlatego w piętnastą rocznicę wydania pierwszej odsłony C D Projekt Red zapowiedział nie tylko nowego Wiedźmina, ale również remake jedynki. No właśnie, remake zapowiedziany był już prawie dwa lata temu, a dopiero teraz dostajemy jakieś informacje. Co do daty premiery, to możemy być spokojni, gdyż odświeżona jedynka ma się pojawić dopiero po premierze nowego Wiedźmina, w sensie tego z medalionem Rysia. Wiemy już, że za produkcję odpowiedzialne będzie studio Fool's Theory, w którym znajduje się wielu twórców odpowiedzialnych za powstanie wiedźmińskiej trylogii. Szef studia Jakub Rokosz przyznał, że wiele elementów jedynki trzeba zmienić, gdyż są po prostu kiepskie. Przede wszystkim potrzebna jest uczciwa, rzeczowa analiza, które elementy gry są po prostu złe, przestarzałe i wymagają przeróbki. Nie oznacza to jednak usunięcia elementów, które są świetne i powinny zostać zachowane, ponieważ są filarem tej gry i nie można ich nie uwzględnić. Według fanów wiedźmińskiej trylogii, jedynka ma najbardziej zbliżoną do pierwowzoru w sensie książek, fabułę oraz klimat, przez co wspominają bardzo ciepło pierwszą odsłonę, pomimo kilku problemów. To właśnie ta odsłona dobrze przedstawia realia brudnego i brutalnego zarazem świata, w którym przyszło żyć Geraltowi. Atmosfera jest gęsta, na każdym kroku daje się poznać nienawiść rasowa, a świat polityki, nieważne czy małej czy dużej, przesiąknięty jest korupcją, zepsuciem i totalną degeneracją elit. Dodatkowo fabuła pełna jest zwrotów akcji i nieźle napisanych antagonistów. Jednak pomimo tych plusów gra ewidentnie potrzebuje wielu zmian, aby przypasować się pod współczesnego gracza, który jest zdecydowanie bardziej wybredny niż tych osiemnaście lat temu. No właśnie, jakie zmiany zapowiedzieli twórcy i czego tak naprawdę potrzebuje Wiedźmin Remake? W trzecim Wiedźminie, jak i w Cyberpunku twórcy udowodnili, że potrafią zbudować duży oraz jednocześnie bogaty, otwarty świat, choć w przypadku Wiedźmina trzeba było ten świat jakoś sensownie ze względu na fabułę podzielić. Jednak nadal dostajemy dość sporą, otwartą przestrzeń w postaci Velen, czyli ziemi niekontrolowanej w pełni ani przez Nilfgaard, ani przez Redanię oraz ziemi wokół wolnego miasta Novigrad. Tego właśnie najbardziej brakuje w pierwszym Wiedźminie, Dużego, otwartego świata, który jednocześnie jest sensownie w sposób zaprojektowany i można go przemierzać na różne sposoby. Niestety pierwszy Wiedźmin posiada półotwarte lokacje, które wymuszają backtracking i to w najgorszej postaci, gdyż Geralt porusza się wyjątkowo wolno oraz nie potrafi skakać. Na domiar złego, świat składający się z półotwartych lokacji wymusza dodatkowo wczytanie niektórych poziomów w postaci budynków. Nie możemy jak w przypadku Wiedźmina trzy czy całej serii Gothic tak po prostu wejść sobie do jakiegoś pomieszczenia, gdyż takowa akcja wymaga doczytania się odpowiedniego poziomu. Dodając do tego backtracking oraz dość wolne poruszanie się protagonisty, otrzymujemy bardzo, bardzo wolne tempo rozgrywki, które w przeciwieństwie do takiego Red Deada dwa wcale nie sprawia przyjemności. Twórcy będą mieć nie lada orzech do zgryzienia, gdyż dodanie otwartego świata w pierwszym Wiedźminie wymagać będzie przebudowania wszystkich poziomów w taki sposób, aby gracz miał w pełni swobodę eksploracji. Dodatkowo trzeba w jakiś sensowny sposób ograniczyć dostęp do niektórych obszarów, które dość mocno będą związane z fabułą. I tak w oryginale gracz do dyspozycji dostał fragment twierdzy Kaer Morhen, Podgrodzie Wyzimy, kanały, dzielnicę klasztorną, bagna oraz fragment lasu, dzielnicę handlową, wieś Odmęty i teren wokół niej oraz stare miasto w ostatnim rozdziale. Jest raczej mało prawdopodobne, aby twórcy wypuścili grę, gdzie świat będzie miał podobną strukturę co oryginał. Ograniczenia te nie wynikały z niezbyt klarownej wizji artystycznej, a z powodu ograniczeń silnika gry. Okolice Wyzimy są dość podobne do Velen z Wiedźmina trzeciego. Możliwe więc, że twórcy postanowią dać naprawdę duży świat z masą nowych lokacji, które będą w sensowny sposób połączone. Jednak jeśli twórcy postanowią zrobić jeden otwarty biom, to trzeba by w jakiś sensowny sposób nałożyć ograniczenia fabularne, aby gracz na początku przygody nie udał się w miejsce, które powinno być dostępne dopiero pod koniec gry. Jednak taki świat wymagałby nieco zmian w samej fabule. Ważne jeszcze, aby ograniczyć nieprzyjemny backtracking do minimum. W jedynce był to sposób na sztuczne wydłużenie gry, jednak w przypadku remake'u twórcy mogliby dodać nieco zadań pobocznych, podobnych do tych z Wiedźmina trzeciego. Zaś w dalszej części fabuły, gdy Geralt jest już w miarę silny, można by dodać zlecenia wiedźmińskie na jakieś potwory. Skoro mowa o potworach, to mogłoby się pojawić kilku nowych w postaci mutantów, ewentualnie tych dobrze nam znanych z Wiedźmina dwa oraz trzy. Teraz wchodzimy na dość grząski grunt, gdyż nie sposób dogodzić graczom. Niektórzy chcieliby, aby walka w remake'u była podobna do tej z pierwowzoru, czyli mamy różne szermierskie style, większy nacisk na korzystanie z eliksirów oraz w samej walce polegającej na kliknięciu myszką w przeciwnika w odpowiedniej chwili. Inni zaś chcieliby, aby mechanika walki przypominała tą z trzeciej odsłony, czyli znacznie bardziej dynamiczna, kładąca nacisk na zręczność gracza. Są też tacy, którzy chcieliby zobaczyć zupełnie inną, jeszcze nieobecną w serii Wiedźmin mechanikę walki. Natomiast według mnie podział walki na różne podstawy nie jest wcale taki zły. Problem polega jednak na kliknięciu w odpowiednim czasie na przeciwnika, co w połączeniu z małą ruchliwością Geralta, wszakże możemy robić krok wyłącznie w przód i w tył, jest strasznie monotonna i zarazem frustrująca. Dla mnie na przykład w pierwszym Wiedźminie świetnie sprawdziłaby się mechanika walki z Ghost of Tsushima, Tutaj też jest podział na podstawy kamienia, wody, wiatru oraz księżyca, które wykorzystujemy w walce z odpowiednim przeciwnikiem. W trakcie walki mamy szybkie i mocne ciosy oraz przełamanie gardy. Jako formę defensywną można zastosować przewrót w bok czy perfekcyjne bloki. Oczywiście pominąłbym prowokacje, które w przypadku Wiedźmina wyglądałyby dość groteskowo. System rozwoju postaci zostawiłbym taki, jaki jest w oryginale, gdyż jest on całkiem niezły. Tak jak mówiłem, jest to tylko moja wizja idealnego modelu walki i twórcy z pewnością zrobią to po swojemu. Pewne jest natomiast, że ten z pierwszego Wiedźmina przez swoją toporność no raczej nie przejdzie. Nie mogło oczywiście zabraknąć elementu, który wzbudzał dość spore moim zdaniem niepotrzebne emocje w dwa tysiące siódmym roku podczas premiery, jak i obecnie. No właśnie, wokół tychże kart narosło dość sporo kontrowersji, a warto wspomnieć, że w samej grze nie uświadczymy prawdziwych erotycznych scen, jak w przypadku dwóch następnych odsłon, a to raczej one powinny być bardziej kontrowersyjne. Warto wspomnieć, że według Karola Kowalczyka, który odpowiadał za scenariusz w jedynce, karty miały być czymś w postaci rekompensaty za brak scen seksu. Na ówczesnym etapie C D Projekt nie posiadał odpowiedniego budżetu, aby takie sceny zaimplementować do gry. Co ciekawe, większość ostatnich artykułów dotyczących Wiedźmina Remake dotyczy właśnie braku kart w odświeżonej jedynce. Jeśli o mnie chodzi, to dodanie erotycznych przerywników filmowych jest zdecydowanie lepszą opcją niż kolekcjonowanie kart z nagimi lub półnagimi paniami. Twórcy najprawdopodobniej będą się starać zachować mroczny klimat beznadziei z oryginału, który budować ma muzyka Adama Skorupy i Pawła Błaszczaka. Nie obraziłbym się, gdyby podobnie jak ma to miejsce w przypadku Gothica Remake, niektóre utwory zostały nieco odświeżone oraz pojawiłyby się nowe. Oprócz tego nie tykałbym jeszcze głównych postaci, gdyż są nieźle napisane oraz zapadają na długo w pamięci. Oczywiście należałoby odświeżyć wygląd niektórych z nich tak, aby nowa wersja współgrała z tymi z Wiedźmina drugiego oraz trzeciego. Również wątku głównego powinno się nie zmieniać, jedynie na początku wspomnieć mogą o przeteleportowaniu Geralta przez Ciri pod Kaer Morhen. Wątek Magistra, Azar Javeda, Jakuba de Aldersberg oraz wojny domowej to istny majstersztyk. Jedyne co można by zmienić, to fabularnie ograniczenia niektórych obszarów, jeśli będzie to otwarty świat, po to, aby gracz nie węszył tam, gdzie nie powinien być na początkowym etapie gry. Z ciekawszych rzeczy, które wiemy, to fakt, że gra powstaje na Unreal Engine pięć, więc z pewnością twórcy wykorzystają potencjał tego silnika i wycisną co się da, oraz remake na sto procent pojawi się na konsolach obecnej generacji. Raczej mało prawdopodobne jest, aby twórcy postanowili wydać grę wyłącznie na komputery osobiste, tak jak miało to miejsce w przypadku oryginalnej pierwszej części. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, co wy byście zmienili w pierwszym Wiedźminie, a my widzimy się już niedługo, zatem trzymajcie się, cześć!
Poszedłbym na piwo.